Witam Was serdecznie. W tym filmiku chciałabym pokazać, jak zrobić oto taką zakładkę do książek. Do wykonania tej zakładki użyłam włóczki zwanej kordonek. Jest to cienka nitka. Uważam, że jest najlepsza do wykonania zakładek do książek. Do tego użyłam również nożyczek. Użyłam szydełka dwa i pół milimetra, a także igły i szydełko cztery i pół milimetra, które mi będzie potrzebne do przeciągnięcia tutaj tych nitek, żeby zrobić ogonek w zakładce. Zacznę, jak zrobiłam każdy kwiatek. Otóż zaczynamy od zrobienia pętelki i pętelki i czterech oczek łańcuszka. Jeden, dwa, trzy i cztery. I teraz wbijamy się w czwarte oczko od łańcuszka, czyli w to pierwsze oczko, które zrobiliśmy. Jeden, dwa, trzy i cztery. Wbijamy się tutaj w to oczko, chwytamy nitkę i robimy oczko ścisłe, czyli przeciągamy pod oczkiem i przeciągamy pod pętelką. I teraz mamy y, takie małe kółko. Y, co następnie robimy? Robimy następnie trzy oczka w górę. Jeden, dwa i trzy. Następnie robimy jedenaście słupków tutaj w środku tego kółka, które nam powstało z tych czterech oczek. Czyli nawijamy nitkę na szydełko, wkłuwamy się w środek tu kółka, przeciągamy nitkę pod kółkiem, wewnątrz kółka. Mamy trzy pętelki, chwytamy nitkę, przeciągamy przez dwie pierwsze pętelki, chwytamy nitkę i przeciągamy przez dwie kolejne pętelki. I tak jeszcze musimy zrobić dziesięć słupków.
I ostatni słupek, jedenasty, ale łącznie z pierwszym łańcuszkiem, który zrobiliśmy na początku okrążenia, będzie dwanaście słupków. I teraz łączymy w, w pierwszym oczku naszego łańcuszka. Yy, przepraszam, w pierwszym oczku yy, półsłupka, który zrobiliśmy, czyli w tym łańcuszku na początku. jeden, dwa, trzy, w trzecim oczku od, od dołu. Czyli robimy oczko ścisłe. I teraz robimy znowu trzy oczka w górę. I teraz w tym samym miejscu, co zrobiliśmy tu łańcuszek, w oczku, tak, trzy oczka w górę, robimy słupek. Robimy jedno oczko i teraz między następnymi słupkami zrobimy dwa słupki. I znowu jedno oczko. I w kolejny, w kolejny, między kolejnymi słupkami robimy znowu dwa słupki. Między tymi dwoma robimy dwa słupki.
I jedno oczko odstępu. I teraz tak robimy po dwa słupki między każdymi, każdy, między wszystkimi mm, słupkami. Czyli tutaj, tutaj. I robimy po dwa słupki, aż do końca okrążenia. I już robimy ostatnie dwa słupki w tym okrążeniu. I zamykamy okrążenie, wbijając się w trzecie oczko. jeden, dwa, trzy. Pierwszy słupek okrążenia. I mamy już zrobione dwa okrążenia. Następnie yy, wkłuwamy się między, yy, zrobimy yy, oczko ścisłe w następnym oczku. Trochę ciężko, bo jest cienka nitka, więc oczko ścisłe tu. I jeszcze raz teraz oczko ścisłe między tymi dwoma słupkami. I teraz zaczniemy yy, robić płatki, czyli to okrążenie tutaj naokoło. Cztery oczka w górę, jeden, dwa, trzy i cztery. I teraz omijamy te dwa słupki, wkłuwamy się tutaj, między tutaj ten odstęp, chwytamy nitkę i robimy oczko ścisłe. I znowu cztery oczka w górę. Jeden, dwa, trzy i cztery. Omijamy dwa słupki i wbijamy się w odstęp i robimy oczko ścisłe. Cztery oczka.
Omijamy dwa słupki, wbijamy się w tę przerwę i robimy oczko ścisłe. I tak robimy dookoła okrążenia, czyli cztery oczka łańcuszka, omijamy dwa słupki, wbijamy się tu między, w tę przestrzeń między słupkami, oczko ścisłe, cztery oczka, oczko ścisłe. I tak do końca okrążenia. I ostatnie cztery oczka łańcuszka. I wbijamy się tu w tę przerwę ostatnią i zamykamy oczkiem ścisłym. I jeszcze raz przeciągamy nitkę pod pętelką i przecinamy nitkę, tę wyciągamy i zamykamy. I teraz obcinamy tę nitkę i tę środkową i mamy wykonanego kwiatka. Ja tu już sobie wykonałam, mam już cztery kwiatki w różnych kolorach. Wy możecie sobie oczywiście wybrać, jakie kolory Wam najlepiej pasują, jakie lubicie, wasze ulubione. I teraz będziemy je zszywać. Otóż ym, ucinam sobie kawałek nitki, nawlekę na igłę i teraz najpierw zszyję te dwa. I zszywam nie po tej stronie zewnętrznej, sobie biorę na drugą stronę, przekręcam i tu po tej wewnętrznej stronie je zszyję. Zszywam również w ten sposób, że nie, nie stykam tylko tu płatkami, tymi wierzchami płatków, tylko staram się, żeby jeden płatek tak, żeby one się tak zazębiały, wchodziły jeden w drugi, żeby była bardziej po prostu zakładka potem stabilna.
Wbijam się nie, nie tak strasznie głęboko, tylko tak, żeby zahaczyć nitką, żeby nam się ładnie zamaskowało z, z drugiej strony, żeby nie, nie wychodziła nam nitka na zewnątrz. Przytrzymać tę nitkę. Z tej strony. Nie zostawiam tylko tutaj właśnie w jednym miejscu, nie, nie tylko w jednym miejscu tu zszywam. Musimy też zszyć tu tak mniej więcej po tych dwóch bokach też, żeby, tak jak wcześniej wspomniałam, zakładka była stabilna. I jeszcze raz sobie wrócę do drugiej teraz strony i zszyję tę stronę. I jeszcze teraz tu na koniec zrobię sobie supełek. Przytrzymamy, żeby jak ciągniemy, trzeba przytrzymać, żeby nam się nie rozwaliło. I mamy już dwa płatki zszyte. I obcinamy nitki. I teraz bierzemy, zszywamy kolejny kolor. I tak samo teraz patrzymy, żeby ładnie zszyć, żeby nam wyszła prosta zakładka. Już kończę przyszywać ostatni kwiatek. Jeszcze ostatnia pętelka, żeby zamknąć. I obcinamy nitkę.
Teraz zostało nam się jeszcze zrobić ten ogonek. Yy, możemy, yy, tak naprawdę ten ogonek może być dowolnej długości. Ja mniej więcej mam, ucięłam nitkę piętnaście centymetrów i od tej nitki sobie muszę teraz obciąć, uciąć jeszcze siedem, łącznie osiem nitek. I teraz potrzebne jest mi to szydełko grubsze, bo przeciągnę dzięki temu szydełku wszystkie te nitki. Jest po prostu o wiele prościej. I teraz mniej więcej tu sobie zrównuję wszystkie nitki, żeby były dobrze ułożone. I zrobimy, zrobię tutaj supełek. Mhm. Supełek jest już zrobiony. I teraz yy, trochę skrócę te nitki. Na przykład i wyrównam przy okazji, prawda, bo nie są tu równe, więc po prostu wezmę i utnę na długość taka, jaka mi odpowiada. I mamy zrobioną zakładkę.